Dzień dobry, tutaj ja, wasz drugi ulubiony youtuber. A dzisiaj oglądacie wraz ze mną głupich ludzi w internecie. Ojeju, jak się tak spojrzę na ostatnie odcinki, to, to cieszy. Przez jakiś czas nie było kolejnego odcinka, ponieważ nie znalazłem żadnego nieszczęśliwca, który by mi szukał głupich ludzi w internecie. Ale znalazłem. Nie był tani, ale mamy content do, do czytania, więc chodźcie do głupich ludzi w internecie. Serii, w której czytamy, co głupi ludzie piszą. Mam pytanie. Jakie są sposoby na odroczenie dziecka? Moja córeczka ma cztery tygodnie i została zauroczona. Chryste, panie, to jakieś zaklęcie, klątwa, co jest? Mówiłem, żebyś nie jadła tego jabłka. Próbowaliśmy już wosku i lizania czułka. Może znacie jeszcze inne sposoby? Bardzo proszę o pomoc, bo już nie mamy pomysłów. Z góry dziękuję, taka zaniepokojona minka się tu pojawiła. <laughs> Jak na moje, to egzorcysta by się przydał. Skoro tlen został odkryty w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, to czym ludzie wcześniej oddychali? Skoro martwi się nie żywią, to czemu żywi się martwią? Ciekawe, czy ludzie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku myśleli sobie O M G, to ten dzień, kiedy Marty przeniósł się w przeszłość. To jest niezły inside joke. Nie myśleli. Ten film wyszedł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Wiem, że wyszedł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, nie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym, nie dwa tysiące piętnastym. Nie jestem głupia, ale ludzie mogli o nim mówić. Tak jak my teraz. Jesteś pewna tego, nie jestem głupia? Nie mogli o nim mówić, bo nie wiedzieli o jego istnieniu. I tutaj już się kobieta wkurza, ma takie czerwone policzki ze złości. Spójrzcie, jak, jak przybliżę, jak przybliżę, to... Strasznie wkurzone, strasznie. Nie było cię tam! Więc nie wiesz! Nie wiesz, że też w dwa tysiące piętnastym, a teraz jakoś o nim mówimy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym też mogli mówić. Mm, te policzki. trzydzieści minut potrzebowali. trzydzieści minut, żeby się pokłócić na śmierć. Już się do siebie pewnie nie odzywają. Czy mogę być w ciąży z psem? Ratunku. A, tam już dużo mieliśmy ciąży z psem. Nie, nic nas nie zaskoczy. Mój pies gwałci moją poduszkę. <laughs> Był, o nie. Brzmi jak tytuł mojego fanfiction. Była cała mokra, niechcąco, niechcący na nie usiadłam. Boże, czy będę w ciąży? Boję się, że mam czternaście lat za wcześnie na dziecko. Masz czternaście lat za wcześnie na dziecko. A to koniec, już tam nie ma kontynuacji. Boże, bardzo bym chciał. Poproszę sequel. Mam sześć lat i chcę być w ciąży. Okej. Okej. Co zrobić? Mam sześć lat i chcę mieć dziecko, tylko mam jeden problem, nie wiem, jak to się robi. Pomoże mi ktoś. Nie rozumiem, dlaczego osoba, która wybierała te tutaj y, screeny, uważa to za głupie. W sensie tu jest normalne stwierdzenie na początku zdania, żeby określić sytuację, po czym normalne pytanie. Proszę o normalną odpowiedź. Idź do księdza.
Ale to spaliłeś. Jestem w ciąży z tatą. <laughs> Co za... O, to jest, to jest nazwa mojego sextape. Mam pięć lat. O nie. Fake alert. Ostatnio jak mój tata mrał prysznic, a mamy nie było w domu, ja weszłam do łazienki i zapomniałam, że jest tam tata. Troszeczkę głupi ludzie w internecie się przerabiają w czytanie past. No i zobaczyłam go nago. No i poczułam podniecenie i mnie wziął za rękę. Dlaczego ludzie wymyślają takie obrzydliwe rzeczy? Serio. Niewidzialny. Da się, da się niewidzialność zobaczyć jakoś? Specjalnymi okularami. Jakimi? Specjalnymi. Nie wiem, to jest po prostu... To jest, to jest w jakiś sposób słodkie. Mam problem. Moja sześciomiesięczna córka ma celulit na pośladkach. Myślicie, że to minie? Czy powinnam ją przestawić na jakąś dietę? Nie chcę, żeby była w przyszłości była... Była, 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 było, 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 było. A było, było, było! Fuj, to naprawdę nieładnie wygląda. Doradźcie mi proszę, co zrobić. Ja miałem jedenaście lat, taką creepypastę czytałem, gdzie dziewczyna była tak zakompleksiona na temat swojego brzucha, że wzięła nóż i sobie przyci- o, o, odcięła ten tłuszcz. I potem patrzyłem na swój brzuch, myślałem... Mm, mm, mm. Wiem, że to nie ma nic do tego, co... W ogóle czemu ja to powiedziałem? Nie wiem, utylizacja może zadziała. Leci mi krew z nosa. Czy mam założyć podpaskę? E, nie podpaskę, tylko tę. E, tampona. Kondoma. Załóż, idź tak do pracy, szkoły. Albo do księdza. To jest właśnie Rzeczpospolita Polska i, i kawały na poziomie. Nie, to jak stereotypy. <laughs> Ważę pięćdziesiąt sześć kilogramów wzrostu. A, przepraszam, nie. Ważę pięćdziesiąt sześć kilogramów, wzrost sto pięćdziesiąt dwa, mam big, big <laughs> brzuch. To możliwe, że jestem w ciąży? Tak. Urodzisz kebaba. Hmm. Strasznie śmierdzą mi pierdy. No i wchodzimy już na ten cudowny poziom humoru. Boję się, że jak jutro pójdę do szkoły, to kogoś zabiję. Jak zmniejszyć smród? Czemu ja się w ogóle śmieję? Come on, lecimy to na tak cringe, nieśmiesznych, bezbecznych rzeczach. Takie gazy mnie dopadły, że masakra. Nie wiem, co takiego jadłam, ale jak zmniejszyć ten smród? Nie mam majtek miętowych. Jak wstrzymuję, to i tak wyjdzie trochę tej trucizny. Co zrobić? Ale ja jeszcze takiego smrodu nie zaznałam. Zawsze kupą waliła, a dziś jakaś sałata czy coś. <laughs> Nie! Czemu? To mi tak od wczoraj wzięło. Jadłam tłuste mięso, ale jak tak w jeden dzień? Bo tak ogólnie to nigdy takich nie mam. Typ matce tampon i go wsadź w dupę. Ale się kuźwa umyj. Jak opisać teraz to uczucie, co mamy? W sensie, proszę o sugestie w komentarzach. Bo to nie jest taki cringe cringe. To jest z czymś zmieszane. I bez żartów o kupie, k***a, proszę. Zrobiłam to z psem. Czy zajdę w ciążę?
Zaczynacie być monotematyczni, wiecie? Wszyscy to jest psem. Co się stanie, kiedy ściągnę apap nosem? Co się wtedy stanie? Serio pytam. Kilka opcji. Umrzesz? Zginiesz? Unknie ci? Nie będziesz mógł oddychać? Tak na serio beznadziejne pytanie, od razu najlepiej idź się lecz. Myślałem, że nie ma nadziei na tę odpowiedź, a jednak się na końcu zrobił dobry twiścik. Co zrobić, gdy moje dziecko szczypie stoły, co? Zajeb gówniarzowi, niech się nauczy szacunku do mebli. Okropność. Serio, jak ktoś nie szanuje na przykład drzwi, to od razu mam go ochotę jebnąć tymi drzwiami. Znaczy, nie drzwiami. Ręką. Bo drzwi to się szanuje i zamyka, bo cię chronią przed sąsiadami, przed innymi ludźmi. To jest taka, jak w raście, jak się buduje, to drzwi to są takie, wiesz, że trzeba mieć permission, żeby się przez nie przedostać. Drzwi to się szanuje, a nie szczypie stoły. Czy wiedzieliście, że ta woda jest mokra? Prosiłem o niebezpieczne pytania. Kurwa mać. Zaraz wypiję cały herbapol i umrę na cukrzycę. I wszystko to będzie wasza wina. To jest tylko twoja wina.
To wszystko twoja wina.
Herbapol to mogła być wasze miejsce na reklamę. Co byście zrobili, jakby wam nauczyciel piernął w twarz? Bardzo lubię pytania retoryczne. Bardzo lubię. Szczególnie od Minecraft Enderman dwa tysiące sześć. Wow! dwa tysiące sześć kropka p l. Czekajcie. dwa tysiące szósty rocznik. trzynaście lat. Tak. Sobie tam biję. Sobie właśnie uświadomiłem, że jeżeli ktoś się urodził w dwa tysiące szóstym roku, to żyje. Bo mi piernął. I nie wiedziałem, co zrobić. Ogólnie taka dziwna sytuacja. Wstać, mu w twarz. A gula. Seks zdjęcia, pomocy. Na imprezie uprawiałam seks z moim chłopakiem i nasz kolego zrobił nam zdjęcia. Było trzeba nie robić tego, nie wiem, w lodówce. Oczywiście za pozwoleniem. Te zdjęcia miały być tylko dla nas, a on, mój chłopak, po paru dniach powiedział mi, że nasze zdjęcia są już w internecie. Jak mam je znaleźć i usunąć, żeby nie wiedział ich nikt z moich znajomych? Pomocy. Najpierw je znajdź, później pobierz na komputer, usunie i opróżnij kosz. Powinno pomóc. Hm. Czy przez całowanie można zajść w ciążę? Wczoraj cał-, całowałem się z chłopakiem. Nic więcej. Nic więcej, okej? I od tej pory mam osłabnięcia, bóle brzucha. Co? <laughs> Brzuch cię osłabł? I mdłości oraz wymiotuję. Zastanawiam się, czy nie jestem w ciąży. Ja po prostu jakiegoś wirusa przez to całowanie wzięłaś. Pewnie był na coś chory, na jakieś zatrucie pokarmowe po prostu, dla teraz dlatego masz sraczkę, no. Nie słyszałaś o zabezpieczaniu się przy całowaniu? Hm? Nic więcej. No oczywiście nie wiedziałaś o tym. Będą bliźniaki. Udaj się do ginekologa jak najszybciej. A wiedziałeś o tym, że przez całowanie można też stracić nogę i nos? X D? Powinieneś dostać statuetkę za najchujowszy komentarz. Czy można uprawiać seks przez leginsy, a wpierdalaś kiedyś loda przez papierek? Okej, that's a nice one. Czy jeśli się zranię w dwóch miejscach, a potem je złączę, to skóra mi się zrośnie ze sobą nawzajem? <laughs> Ojeju. Czyli jakby łapiesz tu rysę, potem tu i łączysz tak, ponieważ skóra ma właściwości regeneracji, no to się jakoś lepiej nazywa, ale ja tak tą nazwę, bo oglądałem ostatnio Marvela i się wtedy ci tak zrośnie. Mm. Czy twoja kupa ładnie pachnie? Tak. Pachnie różami. Czemu? Czy zapach sików przechodzi na skórę, włosy lub na ciuchy? Nie wiem, średnio co druga moja koszulka pachnie sikami moich kotów, które mi Skutecznie siusiają na, na pranie. Tak! Jeżeli bluza na samej górze zostanie obsikana przez kota, trochę ścieknie na dół, ale weźmiesz i tak coś, co było na samym dole i nie ma opcji, że na pewno przesiąkło, to tak czy tak będzie waliło sikami. Najgorzej, ale ja sam nigdy nie sikałem swoimi sikami na swoje ubrania, ale to brzmi jak dobry pomysł, żeby koty się odpierdoliły. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli się on wam spodobał i chcecie kolejny, to musicie dać mi pieniądze, żebym dał tej osobie, która to, to szuka. To subskrybujcie ten kanał, ponieważ bardzo nam blisko do miliona widzów. Ej, będę miał przycisk na milion drugi. Wydaje się to strasznie ekscytującym scenariuszem. Bardzo tak chcę. A potem mogę usunąć kanał. Tylko na początku muszą mi to przysłać, żeby potem mi nie anulowali kuriera, bo już usunę kanał. Więc jak bije milion, to trochę jeszcze ten kanał będzie istniał. Przyjdzie do mnie przycisk usunę kanał. A jak na razie trzymajcie się, papa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na przykład w poniedziałek lub w piątek. Pa, pa. Pa, pa.